Dzisiaj słyszymy Ewangelię o figowcu, który na zimę właśnie zrzuca swoje liście jako jedyne drzewo w tamtej części świata. Jest to symbol, że ten znak zrzucania liści jest zapowiedzią czegoś, co przyjdzie, a więc lata, słońca, czegoś, co się różni od jesieni, tej szarzyzny, że przyjdzie coś, co jest ciepłe, co jest przyjemne, co daje nam życie. I dzisiaj Chrystus mówi właśnie o tym, żeby patrzeć na te znaki, że nasze życie być może dla wielu z nas jest już jesienią, albo jest jesienią, czyli jest trudem, jest czasami smutkiem, ale przyjdzie moment, kiedy ten figowiec znowu odzyska te liście i stanie się pięknym drzewem, drzewem, które przynosi owoc życiodajny. I tym owocem jest nasz Pan Jezus Chrystus. Dlatego też bądźmy wytrwali, czekajmy na to lato, którym jest nasz Pan Jezus Chrystus, który przyjdzie niebawem. Maranata, przyjdź Panie Jezu.